32. finał Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy już w najbliższą niedzielę. W sztabie trwają ostatnie prace przygotowawcze, a tegoroczny finał odbędzie się na Jaworskim Rynku, w Jaworskim Ośrodku Kultury, w Muzeum Regionalnym czy na Strzelnicy w Grzegorzowie. Oto szczegóły.
Siema, w tym roku szykujemy całym sztabem dla Was niezapomniany wośpowy weekend. Wszystko zaczyna się już w najbliższą sobotę w Europejskim Centrum Młodzieży Euroregionu Nysa, gdzie odbędzie się rodzinne granie dla WOŚP, a już wieczorem metalowa orkiestra w zamku, czyli coś dla fanów mocnych brzmień.
W finałową niedzielę najpierw zapraszamy wszystkich do Parku Miejskiego na tradycyjny bieg Policz się z cukrzycą. Na wszystkich chętnych będzie tam czekać gorąca zupka. Później można się schłodzić na płycie Jaworskiego Rynku, morsując po raz pierwszy w zbiorniku właśnie na rynku. Tam będzie też można się rozgrzać mobilną sauną.
A już po saunie zapraszamy wszystkich na płytę Jaworskiego Rynku, gdzie pokażą się samochody stuningowane i klasyczne. Będą różne atrakcje, różne konkursy, a zabawę będzie rozkręcać Damy Radę i DJ Hater.
Siema, to właśnie tutaj, w Jaworskim Teatrze będzie grać dla Was Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy. Czeka na Was mnóstwo atrakcji oraz wspaniałe licytacje. Artystyczna scena rusza już o godzinie 11, a na samym początku zaśpiewają dla nas najmłodsi jaworzanie z przedszkoli oraz uczniowie studia wokalnego Marty Rogasik. Następnie swoje show taneczne zaprezentuje Szkoła Tańca Cadence Studio z Jawora, a o godzinie 14 niesamowity pokaz mody elfiej, krainy elfów autorstwa Patrycji Cegielskiej.
Od godziny 15 Dawka Śmiechu, czyli czas na stand-up w wykonaniu Legnickiej Spółdzielni Komediowej. Wystąpią Paweł Moskal i Arkadiusz Kula. O godzinie 17 koncert jaworskiego zespołu MSV, czyli dobrze znany na rodzimej scenie indie rockowy zespół działający przy Jaworskim Ośrodku Kultury. Zdradzę, że w wośpowy koncert zaprezentują kilka nowych numerów. Po nich wystąpi metalowy zespół Airstrike z Legnicy i z pewnością rozgrzeje publiczność piekielnymi riffami. A na finał, po światełku do nieba, które jest o godzinie 20, a będzie przygotowane przez niezastąpioną grupę teatralną Wernisaż, zagra wrocławski Micromusic.
Oprócz tego będzie na Was czekać poczęstunek przygotowany przez Koło Gospodyń Wiejskich Jawara, Grupę Rekonstrukcji Historycznej, a także Klub Radnych Miasta Jawora.
W Muzeum Regionalnym w Jaworze będzie można wysłuchać prelekcji o marcepanie, zapomnianym przysmaku Jawora i otrzymać marcepanową cegiełkę za wrzut do puchy WOŚP. A na strzelnicy w Grzegorzowie będzie można poszczelać z różnego rodzaju kalibru broni przygotowanych przez UR i Leśnego Dziadka.
W foyer teatru będzie można wykonać badanie wydolności oddechowej, obejrzeć wystawę broni, gadów, skorzystać z symulatora strzeleckiego, wykonać sobie pamiątkowe zdjęcie w fotobudce, wziąć udział w warsztatach tworzenia lasu w szkle, a nawet otrzymać własną karykaturę.
A o 20 już tutaj na płycie rynku tradycyjne światełko do nieba z grupą teatralną Wernisaż.
A wszystko za wrzut do wośpowych puszek, a w miasto ruszy aż 70 wolontariuszy.
W tym roku dla zdrowych płuc po pandemii.
Gramy do końca świata i jeden
I jeden dzień
I jeden dzień dłużej!
dzień dłużej.
dłużej!
Siema!